Trek Lexa. Przed Wami rower damski, rower szosowy, którego właśnie Wam tutaj zaprezentuję i pokażę Wam pełną specyfikację całego oto tego roweru. Więc zaczynamy od jednostki napędowej. Jednostka napędowa to Shimano Sora, tylna przerzutka, przednia również Shimano Sora. Mamy tutaj korby FSA Vero. Największa zębatka to 50-34 zęby. Duża 50, mniejsza 34 zęby. Kaseta 28 na 11. Czyli Wam się przypomina coś z Treka One Series. Ten sam zestaw napędowy. Oczywiście Shimano Sora 9 Speed, Shimano Sora Double. Hamulce nie są opisane, ale najpewniej są to shimanowskie hamulce. Wkładów wymiennych tutaj nie mamy, mamy stałe klocki. Oczywiście starszy typ prowadzenia, czyli linka od przerzutek jest na zewnątrz, linka hamulcowa jest pod owijką, czyli to jest znane. Teraz tak, siodełko Bontrager Infinity, miękkie, fajne siodło. I co jeszcze? Mamy tutaj koszyk B'Twina zamontowany przez właścicielkę, B'Twin 500. I teraz design. Rower jest czarno, szaro, biało, można powiedzieć fioletowo-czerwony, taki kolor. Mężczyźni, wiadomo, nie znają się tak na kolorach jak kobiety. Nazwijcie go sobie sami. I tak, mamy tutaj obejmę sztycy w tym kolorze. Mamy kapsel w tym kolorze, owijkę w bardzo podobnym kolorze i hak przerzutki też jest w takim kolorze, ale to nie koniec. Zobaczcie tutaj. Końcówki pancerza też są w takim kolorze. Po kolei. Tutaj też. Zobaczcie. Koszyk też. Także tak to wygląda. Mamy też jeszcze wersję kolorystyczną fiolet. Ten kolor właśnie. Taki róż i żółć na kole. Koła to są Bontrager TLR.
Tak. Opony są inne niż było to w tamtym rowerku. Zaraz Wam przestawię koło, żeby było widać. O, tutaj mamy opony Continental Grand Prix 4 Seasons 25 mm. Tam były 23, tu są 25. Szprychy są tutaj cieniowane na końcu i wchodzą tutaj do piasty. Piasty są no name, ale przypuśćmy, że to jest Bontrager. No i tak się prezentuje oto ten właśnie rower. Pozdrawiam, Hubi Bike.